Siemka, ja jestem Bambik i jak widzicie po tytule odcinka, tak, dołączyłem do teamu. Przypominam również, że cały czas trwa konkurs na 4000 fałdolców, który jest w pierwszym linku w opisie, ponieważ jest to film konkursowy. I jeszcze pamiętajcie o łapeczce w górę oraz subskrypcji na moim kanale. No i jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to pamiętajcie, że musicie mnie wspierać z kodem Kubalo. A ja zapraszam do tych krótkich wyjaśnień. A więc team, który stworzyliśmy, będzie nosił nazwę Team Correct. A w teamie jestem ja, Wezi, Sigu oraz oczywiście Hexo. Dobra, a więc każdy może się tutaj przedstawić, a więc Hexo, powiedz coś o sobie.
Nie! Czekaj, bo ty się zaśmiałeś na końcu tej wypowiedzi i mnie to rozjebało.
Witaj Hexo, nigdy cię <laughs> nie widziałem, opowiedz. <laughs>
No ja ciebie też. Olej szkołę, zostań krzakiem.
A więc Hexo, opowiedz coś o sobie.
Cześć, jestem Hexo. Lubię dużo jeść.
Dobra, teraz Wezi, opowiedz coś o sobie w trzech zdaniach.
Siemano.
Ale trzy zdania, nie jedno.
Jestem Wezif.
Dobra, Sigu, twoja kolej.
<laughs> Siema, tu Sigma i mam dwóch rodziców. Mam psa.
Dobra, Sigu, witaj. Jak tam się miewasz?
Źle.
Dobrze, a ty?
Dzięki, super, dzięki, że pytasz.
Mogę już iść.
Olej szkołę, zostań krzakiem.
<laughs> A więc właśnie takim składem będziemy nagrywać na co dzień odcinki. Odcinki z teamem możecie się spodziewać już w najbliższe dni. A to jest taki pierwszy odcinek, który właśnie zapoczątkuje ten team. Wbijajcie również na kanał teamu, który znajduje się w opisie. A tam będą wyjątkowe odcinki, których nie znajdziecie na naszych kanałach. No i będzie tam również konkurs. No i to będzie wszystko w tym odcinku i widzimy się w kolejnych odcinkach z teamem.